Spotkanie przy wigilijnym stole potrafi zmienić się w emocjonalną huśtawkę albo wręcz pole bitwy dla pokoleń i światopoglądów. Rodzinne spotkania często uwidaczniają, że tematy, które dzielą Polaków w sondażach i w internecie, mogą być zapalnikiem również przy świątecznym stole. Sprawdźmy zatem, co najbardziej nas różni i o co możemy pokłócić się w te święta. Cała rodzina przy udekorowanym stole, uśmiechnięte buzie i radość ze wspólnie spędzonego czasu. Przynajmniej tak wyglądają święta w reklamach. No bo coraz mniej z nas wybiera taki model celebracji, o ile w ogóle to robi. I z roku na rok rośnie odsetek Polaków, którzy mówią wprost: nie lubię Bożego Narodzenia. Głębokie przemiany kulturowe dotarły nad Wisłę już dawno. Tylko jedna piąta z nas traktuje dwudziestego czwartego grudnia jako przeżycie religijne, bo dla zdecydowanej większości to po prostu powód na rodzinne spotkanie. To raczej nie zaskakuje. Coraz mniej osób chodzi do kościoła i coraz więcej z nas identyfikuje się jako osoby niewierzące. Ale do tej pory odpływ z kościoła nie wpływał znacząco na wspólne spędzanie świąt, no bo to tradycja rodzinna i polska i była obchodzona nawet przez apostatów. Ale coś zaczyna pękać, bo z jednej strony tradycyjny model celebracji Wigilii czy Wielkanocny jest wciąż powszechny. osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent z nas najpewniej usiądzie przy stole z rodziną. Ale te spotkania są coraz bardziej kameralne, do tego stopnia, że młode pary spędzają je samotnie. Powody? No, pewnie wiele, ale w badaniach najbardziej uwidaczniają się trzy. Pierwszy to kwestia dojazdów. Coraz więcej z nas mieszka daleko od rodziny, pochodzenia, więc wyjazd na kilka dni staje się logistycznym wyzwaniem. Drugi to kwestia kosztów, chociażby związany właśnie z przejazdami, ale im nas mniej przy stole i choince, tym koszty są coraz mniejsze. Ale najmocniej wybrzmiewa trzeci. Mamy dość rodzinnych sprzeczek i sporów o politykę. Już na początku grudnia zalewa nas fala memów i innego kontentu o typowym spotkaniu na święta. Pierwsza minuta przy stole, jakieś dwie minuty po łamaniu się opłatkiem i już napięcie sięga zenitu. Wystarczy niewinne pytanie. No i co tam? Jak tam wasze patałachy? Już wam zabrały pięćset czy tam osiemset? No albo komentarz rzucony mimochodem. Bylebyśmy żyli w uśmiechniętej Polsce w następnym roku. I w tym momencie wystarczy, że chociaż jedna osoba złapie temat. A co trzeci Polak przyznaje, że nie lubi ludzi o innych poglądach politycznych. Nie żadne różnimy się, ale nie lubię tych, co głosują na partię X. A aż dziesięć procent Polaków deklaruje autentyczną nienawiść do politycznych adwersarzy. Co dziesiąta osoba w Polsce żywi najmniej serdeczne uczucia dla osób tylko dlatego, że mają inne sympatie partyjne. Dla poprzednich pokoleń byłyby one zarezerwowane dla najgorszych wredot, jakie spotkaliśmy na naszej drodze. No a jak Wigilia, to nie unikniemy tematu pieniędzy. Najczęściej jest to kwestia zwykłej ludzkiej ciekawości, no bo ile płacą w tej Warszawie, albo jakieś podwyżki tam dają.
No, dla pokoleń pracujących głównie w czasie P R L dzisiejsze różnice w pensjach są czymś nadzwyczajnym. Tym bardziej, kiedy patrzy się na wysokość swojej emerytury. Z drugiej strony pokolenie ich dzieci, a tym bardziej ich wnuków, mogą traktować jesień życia jako coś odległego. A warto spojrzeć na trudności wynikające z wysokości dzisiejszych świadczeń, no bo z roku na rok perspektywy są coraz gorsze. Jeśli marzymy o spokojnych świętach również za dwadzieścia czy czterdzieści lat, musimy już dziś zadbać o swoją finansową stabilność. No ale zamiast zamartwiać się przy makowcu, można po prostu wziąć sprawę w swoje ręce. Ale zamiast pogrążania się w rozmowie o czarnych scenariuszach, to zadbać o swoją przyszłość, którą można to zrobić dzięki niewielkim sumom, które można zainwestować w I K E albo w I K S E, również z X T B. X T B daje dostęp do rynków finansowych od dziesięciu złotych bez prowizji, a do tego niezależnie od kwoty swobodnie możesz inwestować w akcje największych firm na świecie. Z kodem IGNACY dostajesz dostęp do materiałów edukacyjnych o inwestowaniu od podstaw. Bez napinki, bez żargonu z Wall Street. A jeżeli szukasz prezentu dla siebie pod choinkę, który realnie pomoże, tak by nawet na emeryturze święta były wesołe i spokojne, to polecam założyć konto I K E lub I K S E z X T B, które ja sam też posiadam. Wiem, że inwestowanie brzmi jak coś dla bogatych, ale to jest mit. To dla tych, którzy myślą długofalowo i dla tych, którzy mają dość słuchania, że na emeryturze to będziemy jeść suchy chleb. Nie musimy, ale trzeba zacząć już dziś. Zrób sobie prezent, sprawdź I K E lub I K S E w X T B i załóż konto z kodem IGNACY, bo przyszłość nie zapyta, czy miałeś kiedyś plan. Po prostu przyjdzie. Wróćmy jednak do tego rodzinnego stołu. dziesięć miejsc. Na podstawie ostatnich sondaży troje gości planuje oddać głos na K O, a po drugiej stronie kolejna trójka na PiS. Dwoje gości chce zagłosować na Konfederację, choć jeszcze nie jest pewna, na którą. Jedna zagłosuje na Lewicę lub Razem, a jedna albo na P S L, albo na Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt. I w takim rozłożeniu nie ma nic złego, dopóki nasze sympatie polityczne nie są miłością na zabój, bo można się mocno ze sobą nie zgadzać, ale nadal się lubić. Bo tu dotykamy istoty polskiego dramatu. W ostatnich latach to, na kogo oddajemy głos, to nie tylko wybór takiej czy innej wizji zarządzania krajem. Tym bardziej, że różnice w ideologiach w większości opcji politycznych są paradoksalnie niewielkie. Ale kiedy zaczynamy identyfikować się z określoną partią polityczną, zaczynamy budować psychologiczny mur. Mur, który sprawia, że tamtych zaczynamy traktować jako zagrożenie. O polaryzacji mówimy w Polsce dużo, ale równolegle trwa inny ważny proces. Chodzi o nasilenie alienacji politycznej, czyli poczucia bezsilności wobec systemu politycznego. Dlaczego? No bo kiedy mamy coraz większe poczucie wykluczenia i bezsilności w codziennym życiu, no bo emerytura za niska, bo praca za niską płacę, bo nie da się odłożyć, chcemy wiedzieć, dlaczego nikt z tym nic nie robi. A to dlaczego jest najczęściej bardzo skomplikowane i wielowątkowe, więc szukamy grupy, która jakoś pozwoli nam oswoić rzeczywistość i zrozumieć, o co chodzi. Ale mamy też jakieś swoje opinie i obawy, więc przyciąga nas przekaz, który pozwala nam myśleć, ha, miałem rację. I kiedy znajdziesz polityka czy partię, która podziela twoje obawy, albo przynajmniej o nich mówi, zaczynasz mieć wrażenie, że są ludzie, którzy rozumieją cię lepiej niż bliscy.
Dana partia i inni jej sympatycy stają się naszą wspólnotą, co realnie obniża nasze poczucie wykluczenia i alienacji. Stają się grupą, która wydaje się nam być niekiedy bliższa niż rodzina. A kiedy ktoś się z nami nie zgadza, zaczynasz myśleć, czy oni są jacyś głupi, że tego nie widzą? Oni muszą mieć jakiś interes, jak głosują na tych złodziei. Odpychamy wątpliwości, bo one są nie tylko zagrażające dla naszego ego czy inteligencji. One przede wszystkim narażają naszą nową tożsamość. To dlatego każda dyskusja polityczna przypomina raczej walkę o przetrwanie, a nie debatę. O co jeszcze się możemy pokłócić? No, na pewno dobrym kandydatem będzie temat wojny na Ukrainie. Nawet w porównaniu do zeszłego roku widać, że spada poparcie dla przyjmowania ukraińskich uchodźców. Z pięćdziesięciu trzech procent w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do zaledwie dwudziestu sześciu procent na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wzrasta też grupa Polaków, którzy skłaniają się ku zakończeniu opcji wojny, nawet za cenę utraty części terytoriów naszego sąsiada. No ale jeśli Wam mało, no to może porozmawiajmy o Unii Europejskiej. Dla części Polaków Unia to niemal synonim dobrobytu i cywilizacji. Po drugiej stronie mamy tych, którzy w U E widzą biurokratycznego potwora, który dyktuje nam, jak mamy żyć we własnym kraju. Na poziomie deklaracji wciąż ponad osiemdziesiąt procent z nas chce pozostania Polski w U E, ale jednocześnie coraz więcej z nas chciałoby zmienić warunki naszej obecności. No a za co można nie lubić Unii? O, chyba najczęściej pada hasło przymusowe przyjmowanie migrantów. W maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku dwadzieścia procent Polaków uważało brak kontroli migracji za poważny problem, a prawie połowa społeczeństwa chciała całkowicie zamknąć granice dla uchodźców. No ale ktoś Wam na pewno wspomni o planie zakazu sprzedaży aut spalinowych po dwa tysiące trzydziestym piątym roku. No a Polacy kochają swoje samochody. Problem w tym, że czasami te pojazdy to są wiekowe diesle albo benzyniaki sprowadzone z Niemiec. Statystycznie jeździmy jednymi z najstarszych aut w Europie. Przeciętny wiek czterech kółek na polskiej drodze to grubo ponad dziesięć lat. Sporo z nas obawia się, że rynek elektryków sprawi, że coraz mniej osób będzie mogło pozwolić sobie na własne cztery kółka. Po drugie, im więcej elektroniki, tym bardziej skomplikowana, a w związku z tym droższa będzie naprawa i eksploatacja. No ale wreszcie ktoś krzyknie, nie rozmawiajmy już o polityce, więc rozmowa schodzi na życie prywatne. Ciocie dopytują bratanka, kiedy wreszcie przedstawi im jakąś dziewczynę. No a on nieśmiało mówi, że może na następne święta przyjedzie z chłopakiem. I zapada niezręczna cisza. Możliwość zawarcia małżeństwa czy związków partnerskich osób tej samej płci to kolejny delikatny temat, który potrafi rozgrzać rodzinną atmosferę bardziej niż gorący barszcz. Jeszcze dekadę temu niewiele osób wyobrażało sobie, że ujawni rodzinie swój nieheteronormatywny związek. Jednak najnowsze statystyki z Polski pokazują, że coraz więcej z nas identyfikują się jako osoby L G B T Q plus, zwłaszcza w pokoleniu X i Y, i coraz więcej mówi o tym otwarcie. Z roku na rok zwiększa się też poparcie dla związków partnerskich, bo w dwa tysiące dwudziestym piątym roku tak zadeklarowało ponad sześćdziesiąt procent badanych. A dla małżeństw z poparciem rzędu zaledwie dwadzieścia procent kilka lat temu skoczyliśmy do około czterdziestu do czterdziestu pięciu procent obecnie.
To ogromna zmiana w porównaniu z początkiem dekady, kiedy znaczna część społeczeństwa była temu przeciwna. Ale może by załagodzić spór, to spróbujemy wegańskiej rybki. I nagle dziadek krztusi się barszczem. No bo okej, nadal wiele rodzin w Wigilię zgodnie z tradycją podaje potrawy postne, ale wegańskie śledzie mogą już być przesadą. Dla tradycjonalistów każda zmiana klasycznego menu może być odebrana jako świętokradztwo. Jednak tradycje zmieniają się tak, jak zmieniają się ludzie, no bo w całym polskim społeczeństwie odsetek wegetarian i wegan to wciąż kilka procent, ale wśród młodych niektóre sondaże wskazują, że może być to nawet co dziesiąta osoba. Dodatkowo nawet czterdzieści procent Polaków twierdzi, że je mniej kotletów i mięsa niż kiedyś. Ale zostawmy już to jedzenie, bo może teraz po kielichu. Z jednej strony post zobowiązuje do unikania trunków, ale dla wielu rodzin nie ma spotkania bez procentów. Zwłaszcza pierwszy i drugi dzień świąt często upływały w towarzystwie wina, nalewki czy kieliszeczka czystej. Jeszcze dekadę temu wydawało się, że prawdziwe święta bez toastu to jednak nie święta. Jednak i tu następuje zmiana pokoleniowa, która może być zarzewiem konfliktu przy stole. Spożycie alkoholu w Polsce wciąż jest wysokie. Statystyczny rodak wypija rocznie znacznie więcej niż europejska średnia, ale coraz mniej akceptujemy picie na umór i rezygnujemy też z mocnych trunków. Dodatkowo coraz więcej Polaków deklaruje abstynencję. Trend bezalkoholowy rośnie w siłę z roku na rok. Jeszcze około dwa tysiące dziesiątego roku niemal wszyscy dorośli Polacy przyznawali, że w święta piją choćby symbolicznie. Dziś już około jedna czwarta deklaruje, że nie zamierza w ogóle kupować ani spożywać alkoholu w święta. To trzykrotny wzrost abstynencji świątecznej w ciągu zaledwie kilku lat. Zwłaszcza młodsze pokolenie odwraca się od tego zwyczaju. Wolą wznieść toast szklanką soku czy bezalkoholowym piwem niż na przykład wódką. Jednak wiele z tematów, o które się kłócimy, ma jedną zmienną. Chodzi o coraz większe różnice między pokoleniami. Wigilia to często jedyny moment w roku, gdy przy jednym stole siadają pradziadkowie, dziadkowie, rodzice, wnuki. Rozstrzał wieku może wynosić kilkadziesiąt lat. Nic dziwnego, że patrzymy na świat inaczej i czasem kompletnie się nie rozumiemy. Święta widać to jak na dłoni, kiedy na przykład pojawił się temat edukacji seksualnej. No bo podczas gdy sześćdziesiąt dwa procent rodziców popiera edukację seksualną w szkołach, to aż trzydzieści pięć procent Polaków uważa, że to demoralizacja. Szczególnie widać tę różnicę, kiedy porównamy wyniki wśród nastolatków i emerytów. Aż siedemdziesiąt dwa procent ludzi w wieku między osiemnastym a dwudziestym piątym roku życia nie widzi problemu w edukacji seksualnej, ale wśród osób powyżej sześćdziesiątki jako zło uważa to już czterdzieści osiem procent. Czyli różnica pokoleniowa wynosi aż trzydzieści siedem punktów procentowych, co czyni edukację seksualną jednym z najbardziej polaryzujących tematów w polskim społeczeństwie. Ale jak już nie damy rady zjeść nawet okruszka więcej, no to co zrobimy po? W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku połowa z nas zadeklarowała, że idzie na pasterkę. Ale może włączymy wieczór kolęd albo Kevina w telewizji. Tylko pytanie, jak szybko przerzucimy wzrok na telefony. Może wszyscy zrobią sobie selfie przy choince i na jakiś czas uda się uchwycić moment wspólnoty międzypokoleniowej. Ale generalnie w końcu każdy ląduje w swoim cyfrowym świecie. Różni się tylko rozmiar odbiornika, czyli jak to ktoś ujął trafnie, razem, ale osobno.
No a może by tak rzucić to wszystko i wyjechać na święta? Jeszcze do niedawna brzmiało to egzotycznie. Tymczasem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku około dziesięć procent Polaków spędziło święta Bożego Narodzenia za granicą i w badaniach sondażowych widać, że trend wyjazdowy rośnie. Co czwarty Polak deklaruje, że chciałby choć raz spędzić święta w ciepłych krajach. Co ciekawe, to nie tylko młodzi uciekają przed tradycją. Wyjazdy świąteczne stały się popularne również wśród osób w średnim wieku, a nawet całych rodzin wielopokoleniowych. Taki trochę prezent dla siebie nawzajem. Dajmy sobie spokój z gotowaniem i sprzątaniem, pojedźmy i odpocznijmy. Dominuje narracja, że to daje szansę na to, by wykorzystać wolne dni na regenerację, bez stania przy garach i froterowania podłóg. Jednak jest też druga strona medalu, która nie nadaje się do wpisania do folderu reklamowego. My często od spotkań rodzinnych uciekamy, a taki wyjazd jest lepszym wytłumaczeniem dla dalszych krewnych, że w tym roku nas nie będzie. No właśnie, a co z domem? Skoro tylu ludzi ucieka, to w niektórych mieszkaniach Wigilia w ogóle się nie odbędzie w tradycyjny sposób. Tam, gdzie zwykle zjeżdżała się rodzina, może zostać tylko samotna ciocia i kot. Albo rodzice pojadą w jedną stronę, dzieci w drugą i nikt nie zapali światełek. Trochę to smutne, ale wynika też ze zmiany stylu życia. Coraz częściej mówimy sobie, że święta są dla nas, a nie dla świąt. Tylko odpowiedzmy sobie szczerze, ile jest w tym deklaracji, że jesteśmy zmęczeni świąteczną presją, a ile sygnał rozluźniających się więzi międzyludzkich. Rodziny wydają się coraz mniejsze, coraz mniej z nas mówi o synu brata ciotecznego babci, że to kuzyn. Coraz rzadziej spotykamy się z dalszymi krewnymi, o ile w ogóle ich znamy. Socjologowie mówią wręcz o postępującej atomizacji świętowania. Kiedyś Wigilia oznaczała zjazd całego klanu. Dziś coraz częściej ograniczamy się do najbliższego kręgu rodziny. Skoro tyle tematów potrafi skłócić rodziny oraz coraz częściej czujemy, że druga strona nas nie rozumie, albo co gorsza, ideologia, którą wyznaje, traktujemy jako osobiste zagrożenie, nic dziwnego, że coraz częściej tych rodzinnych spotkań po prostu nie ma, albo są okrojone do minimum. Są jeszcze zmiany związane ze zmianami kulturowymi. Singiel pracujący w dużym mieście, mający rodziców daleko, może uznać, że zamiast tłuc się pociągami przez całą Polskę na dwa dni, woli odpocząć w domu sam i zamówić sobie pizzę pod choinkę. Albo para bez dzieci decyduje się zostać u siebie i zrobić sobie malutką wigilię, zamiast jechać na dwa domy i zaliczać maraton wyjazdów. No bo dbają o swój dobrostan i wypoczynek, to zrozumiałe. Ale czy dobre więzi z najbliższymi nie są poniekąd podstawą pełnego życia? Są oczywiście przypadki, gdzie pojedyncze osoby albo nawet cały system rodzinny zachowuje się podle i wyniszczająco. Jednak często niemiłe komentarze są nie przez brak ciepłych uczuć i złą wolę, ale przez niezrozumienie i poczucie zagrożenia wychodzące z telewizora czy zupełnie innego medium. Jeśli my bliscy nie damy sobie przestrzeni na dialog, nawet najsilniejsze rodziny będą się od siebie oddalać. Czy to znaczy, że tradycyjna Wigilia znika? Na pewno ewoluuje i to nie tylko pod względem powiązania Bożego Narodzenia z religią. Zmienia się przede wszystkim rodzina.
Coraz więcej z nas, jako o najbliższych, mówi o raptem kilku osobach. To w naszej skromnej opinii największa modyfikacja współczesności. Bo na koniec dnia można do końca świata ubierać choinkę, wsadzać łuskę pod talerz czy śpiewać kolędy, ale kiedy robimy to sami, zatraca się pierwotny cel, bo przestajemy spotykać się razem. Mimo wszystkich różnic i sporów, które tu opisaliśmy, jest jedna prosta prawda. Jeśli już zdecydujemy się usiąść razem do wigilijnego stołu, to warto spróbować naprawdę być razem. Odłożyć na bok to, co dzieli, choćby na te kilka godzin. Czasem oznacza to dosłownie odłożenie telefonu, żeby spojrzeć w bliskich twarzą w twarz. I nie musimy we wszystkim się zgadzać, nie musimy nagle pokochać poglądów politycznych brata czy stylu życia córki. Ale możemy spróbować zrozumieć, albo przynajmniej nie atakować, bo święta, cała ich magia i sens polegają na wspólnocie, na tym, że choć na co dzień rozbiegani i skłóceni, w ten jeden wieczór siadamy razem, że dzielimy się opłatkiem, życząc sobie dobrze, nawet jeśli w myślach dodajemy przekornie, obyś zmądrzał, do któregoś kuzyna w życzeniach, że śmiejemy się i wspominamy tych, których brakuje przy stole. Życzymy więc sobie nawzajem na te święta odrobiny cierpliwości, wyrozumiałości i poczucia humoru, by żaden spór nie zepsuł nam tego rodzinnego spotkania. Jeśli już się pokłócimy, bo i tak bywa, to żebyśmy umieli potem powiedzieć przepraszam i przy kolejnym pierogu <laughs> podali sobie ręce do zgody. W końcu Boże Narodzenie jest o nadziei, także tej, że nawet najbardziej skłócona rodzina może choć raz w roku znaleźć wspólny język. I tego sobie i Wam życzymy. Życzę Wam też, że będziemy się też spotykali, może przez ten obraz telewizora, przez ekran telewizora, przez ekran komputera, może telefonu. Myślę, że w przyszłym roku również. Życzę Wam wszystkiego dobrego, zdrowych, spokojnych i wesołych świąt, przede wszystkim rodzinnych. No a my widzimy się w każdy piątek. Trzymajcie się ciepło. Cześć.